Jak co roku odbywa się odprawa koordynacyjno-rozliczeniowa Ministerstwa Obrony Narodowej z udziałem pana prezydenta Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych. Dziękuję za tą obecność pana prezydenta. I rzeczywiście ona była poświęcona obok oceny tego, co wydarzyło się w ciągu roku, także przygotowaniom do szczytu NATO, który już przecież za kilkanaście godzin rozpocznie się w Wilnie. A więc pierwsza część dotyczyła podsumowania naszych działań, naszych aktywności. Rzeczywiście bardzo intensywnie wzmacniamy Wojsko Polskie, zarówno jeżeli chodzi o liczebność polskich sił zbrojnych, jak i jeśli chodzi o wyposażenie w nowoczesny sprzęt, w nowoczesną broń. Sądzę, że jest to takie osiągnięcie historyczne. Jeżeli cofamy się pamięcią przed laty, to spójrzmy, jaka jest różnica między tym, co działo się do dwa tysiące piętnastego roku, a to, z czym mamy do czynienia po dwa tysiące piętnastym roku, jeszcze z takim przyspieszeniem wyraźnym po uchwaleniu ustawy o obronie Ojczyzny. Odchodzimy od sprzętu postsowieckiego, wyposażamy Wojsko Polskie w sprzęt zachodni, głównie amerykański, ale także brytyjski i koreański. Korea Południowa, jak wszyscy doskonale wiemy, bardzo ściśle współpracuje ze Stanami Zjednoczonymi, a więc ta broń jest interoperacyjna, pozwala właśnie na budowę interoperacyjności między naszymi siłami zbrojnymi, między sojuszniczymi siłami zbrojnymi. Stąd też bardzo doceniamy obecność sił natowskich w Polsce, przede wszystkim sił amerykańskich, ale także brytyjskich, rumuńskich, chorwackich. Razem jesteśmy silniejsi. Warto też odnotować fakt, że wspieramy Litwę, wysyłając kontyngent, którego zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa podczas szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego na Litwie. Zamierzenia, jakie mamy, to mówił o nich pan prezydent Andrzej Duda. Sądzę, że możemy powiedzieć, że relacje wewnątrz Sojuszu Północnoatlantyckiego zacieśniają się. Plany, które zostaną przyjęte przez głowy państw i szefów rządów w Wilnie, plany obrony, to jest kolejny krok naprzód, jeżeli chodzi o poprzednie rozwiązania, a nasz wkład, polski wkład w Bezpieczeństwo na wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego jest bardzo wyraźnie dostrzegalny przez naszych sojuszników. Oczywiście naszą intencją jest budowanie odporności, jest odstraszanie agresora, ale jesteśmy solidarni razem z, wobec naszych sojuszników, dlatego te wszystkie działania są skoordynowane, więc można powiedzieć, że dzięki temu Polska jest bardziej bezpieczna. Dziękuję.